Ty, gościu, ja ci dobrze radzę, nie rób głupot malutki, bo będą problemy. No, na razie. Ty, chodź tutaj. Pamiętaj, co cię spotka, jak dobrze zagrasz. No, spadaj. Młody napastnik wkręca w ziemię Godina i pokonuje bramkarza. Ło! Boże, co ja zrobiłem? Ty, tak, ty. Gruby do ciebie zawita z ekipą i przekaż to też trenerowi. Tak, ty. Matie, idziemy na szluga. Kitraj kiepa. I tym optymistycznym akcentem przejdziemy do wydarzeń siedemnastej kolejki. Tak wyglądała ławka rezerwowych Barcelony podczas trudnego meczu wyjazdowego. Ty widziałeś ich ławkę? W mordę, on jest lepszy ode mnie. Gościu, z czym do ludzi, jestem super trener. Powiedz to Romie. Suarez miał urodziny i fakt, że zasiadł na ławce rezerwowych, wyraźnie go ucieszył. Hehe, wiedziałem, że będzie zadowolony. Michale, co myślisz o tym, że Messi się rozgrzewa? Chcę pieniędzy. Ej, Lucho, zmień coś. Zmień, bo gramy padakę. Messi wchodzi na boisko i żałuje, że trafił do La Masia. Ty, Koke, mam interes. Wala. Powiedz mi, co tam u was w szatni się dzieje? Co u Torresa? Opchnąłbym materiał dla Asa. Ej! Co jest? Mam się poskarżyć prasie? Ej, może bym coś pobronił. Słyszysz, śmieciu, daj Casillasowi pobronić, bo ci wsadzę twarz w pachę. No to znowu oddajmy głos Walencji. Negredo ładnie przyjmuje, zakłada siatkę obrońcy, wpada w pole karne i strzela beznadziejnie. Hehe, ale dziura była. Rzut rożny i znowu pudło. Może i pudło, ale dziurę ci założyłem, też prawda. Mm, mm, moje kuponiki, mm, mm, moje pieniążki. Ty, dobry przychlast. Gol! Japa! Ej! Nie tak obstawiałem. Alba w polu karnym, ale jego strzał broni Iraizoz. Tak jest. Powiedz, nauczyć cię tak? Zgranie głową do piłki dochodzi Mandzukic i strzela w bramkarza. Co? Lewy by strzelił? Co? Ej! Boże! Koniec urlopu! Dzwoń do grubego, jest robota. Jak już leżałem, to nie mogłem wstać, bo bym wyszedł na symulanta. Wiecie, o co chodzi. Na koniec Messi postanowił strzelić swoją drugą bramkę. Pożyczył więc piłkę od obrońcy, wpadł w pole karne i zamknął mecz na wyniku sześć do zera. Aj, ti, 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 widzisz? Wcale nie trzeba nurkować. A, wina siatki. Przynajmniej fryzurę mam spoko. Podaj! Ty, co ty robisz? Carlo, zmień tego typa. No tego tu. Chodź, Luka. Klepu, klepu. Żart to srogi. Alves strzela z lewej nogi.
Piąta akcja i gdybanie zakończone, bo Shakira ładuje na jeden do zera. On nie powinien grać, bo mu się dziecko rodzi. Ma być w szpitalu przy matce. Ronaldo dostaje żółtą kartkę za symulkę. W końcu, w końcu! <laughs> Tak jest! Ronaldo odprawia islamską modlitwę. Ale pierwszy raz w życiu nie symulowałem i kartka? Skandal, no. Może karny? Mam wielką moc, jestem potężnym wojownikiem czarodziejem. Raz, dwa, trzy jeszcze strzelę w tym sezonie. Ej, Suarez, powiedz im coś. Zjeść cię, zjeść ci matkę i dziecko, śmieciu.
Ja,
No kopnąłeś go. Oj, tam leciutko. No ale nie można tak robić. Niby jak mam ochotę, to nie mogę przykopać.